Zadanie trzecie. Łódka porusza się prostopadle do brzegu z prędkością cztery metry na sekundę względem wody. Szerokość rzeki wynosi pięćdziesiąt metrów. Oblicz prędkość łódki względem brzegu oraz drogę, jaką pokona łódka, przepływając z jednego brzegu na drugi, jeżeli prędkość prądu rzeki wynosi trzy metry na sekundę. Standardowo rozpoczniemy sobie od wypisania danych i szukanych. Dane mamy prędkość łódki względem wody równą cztery metry na sekundę. Daną mamy szerokość rzeki, oznaczymy ją D, jest ona równa pięćdziesiąt metrów na sekundę. I daną mamy prędkość prądu rzeki równą trzy metry na sekundę. Szukane. Szukanymi są prędkość łódki względem brzegu, to jest pierwsza, i drugą szukaną jest droga, czyli po prostu S ją oznaczymy. Yy, najpierw wykonamy sobie taki poglądowy rysunek, żeby zauważyć, jak to wygląda, co w ogóle mamy do zrobienia w tym zadaniu, jak się za to zabrać. Oznaczamy prędkość, szerokość D, przepraszam. Rysujemy sobie no, schemat łódki, powiedzmy, i zaznaczamy prędkość łódki względem wody oraz musimy także pamiętać, że prędkość prądu rzeki wszędzie jest taka sama, czyli że łódka też będzie miała tę prędkość prądu rzeki. I jak widać, prędkość łódki względem brzegu będzie sumą wektorową prędkości łódki i prędkości prądu rzeki. Tu mamy prędkość łódki względem brzegu. Łatwo możemy ją obliczyć, stosując twierdzenie Pitagorasa. Zapisujemy, że prędkość łódki względem brzegu do kwadratu jest równa prędkości łódki względem wody do kwadratu i prędkości prądu rzeki do kwadratu, czyli prędkość łódki względem brzegu to jest szesnaście, cztery do kwadratu plus dziewięć, trzy do kwadratu, dwadzieścia pięć, czyli prędkość łódki względem brzegu jest równa pięć metrów na sekundę. Mamy pierwszy wynik. Teraz druga część zadania, może nowy rysunek, żeby troszkę było bardziej to widać. I tak samo zaznaczamy prędkości jak poprzednio.
I nanosimy także tor ruchu naszej łódki. Czyli widzimy, że będzie się ona poruszać pod jakimś kątem. I droga będzie równa prędkości łódki względem brzegu razy czasowi jakiemuś. Na razie go nie znamy. Aby obliczyć ten czas, zauważmy, że droga w poziomie, czyli po prostu szerokość rzeki, będzie równa iloczynowi prędkości prostopadłej do brzegu, czyli prędkości łódki względem wody, razy czasowi, właśnie temu samemu, który nam jest potrzebny. I z tego równania wyznaczamy czas. Mamy wyznaczony T równa się D przez V łódki względem wody. <clears throat> Zaznaczamy sobie jeszcze S, żeby było na sto procent wiadomo. Każdy wie, o co chodzi. Podstawiamy do wzoru na S, V łódki względem brzegu razy D przez V łódki. To będzie pięć razy pięćdziesiąt, czy pięć czwartych. To już są naprawdę detale, ale trzeba o nich pamiętać, nie pomylić się w obliczeniach. To yy, najgorszy z możliwych błędów, bo wiemy, o co chodzi, a tracimy punkty kompletnie bez sensu. I otrzymujemy wynik sześćdziesiąt dwa i pół metra. Pamiętamy, żeby jednostki zapisywać w nawiasach kwadratowych. Wynik podkreślamy, jeden, wcześniejszy też podkreślamy. I to jest koniec zadania.